Chcę serdecznie pogratulować wszystkim, którzy pracowali nad nowym rozwiązaniem ustawowym, nowoczesnym, a na pewno o wiele bardziej nowoczesnym od tego, które obowiązywało do tej pory. Mam nadzieję, że wspólnym wysiłkiem stworzyliście Państwo prawo, które będzie po prostu służyło dobrze Polsce obywatelskiej.
W nowej ustawie o zbiórkach publicznych przede wszystkim oddajemy decyzję w ręce obywatela. To nie urzędnik będzie wydawał zgodę, tylko obywatel będzie rejestrował zbiórkę publiczną na ogólnodostępnym portalu internetowym i dzięki temu będziemy wiedzieli, jak ten proces przebiega, a proces stanie się całkowicie przejrzysty. A więc nie tylko obywatel decyduje, ale również obywatel kontroluje to, w jaki sposób pieniądze są zbierane, a potem wydawane.
Dzisiaj mamy ustawę, która jest ustawą niezwykłą, dlatego że, co ważne, ona, ona zrealizuje nasz główny postulat, to znaczy zbiórki publiczne zawężone są do zbiórek w tym w miejscach publicznych i w sytuacjach, kiedy nieznany i anonimowy jest darczyńca. Wpłaty na konto, które są ewidencjonowane, nie podlegają regulacjom zbiórki publicznej.
Uwalniamy zbiórki w internecie. W internecie każdy może zbierać na co chce, e, dlatego że proces przejrzystości jest zapewniony przez, już tutaj już przez technologię, dlatego nie ma konieczności ani zgłaszania zbiórek w internecie, ani uzyskiwania pozwoleń na nie.
Więc myślę, że to jest wielki krok w kierunku budowania takiej świadomości Polaków, obywateli do tego, żeby mogli w swoje ręce wziąć też sprawy społeczne, zaangażować się znacznie większej, więcej.
Najważniejszym w tym wszystkim mi się wydaje taki aspekt zaufania. To znaczy, że przestaje się traktować kogoś jak potencjalnego oszusta po prostu. No, znaczy gdzieś w tym jest założone to, że po coś to robimy i, i, i wierzymy w to i mamy do tego zaufanie.
Przede wszystkim zmieniamy podejście i rolę urzędu. Do tego momentu urząd wydawał zezwolenia, wydawał zgodę. Teraz wystarczy, że obywatel czy organizacja zarejestruje, zgłosi zbiórkę.
Bardzo upraszczamy proces uzyskiwania czy organizowania zbiórek publicznych na ulicy. Jeżeli ktoś chce organizować taką zbiórkę, to wystarczy, że, że zgłosi ją na stronie internetowej.
I ten portal umożliwia zarówno dotarcie łatwo z informacją, sprawdzenie, jakie zbiórki są organizowane, zaangażowanie się nie tylko w jedną akcję, ale w kilka zbiórek publicznych, więc daje przejrzystość, daje łatwość też rejestrowania zbiórek, ale też sprawdzania, jakie zbiórki są organizowane, na co są wydatkowane fundusze.
W dobie wszechobecnych iPhone'ów czy innych tabletów będziemy mogli na ulicy wręcz sprawdzić, czy osoba, która zbiera, ma pozwolenie i zbiera na cel, który chcielibyśmy wesprzeć.
No i wielkie podziękowania w kierunku Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, które zrozumiało w pewnym momencie potrzebę, istotę i wagę tej, tej zmiany ustawowej i dzięki temu możemy się dzisiaj cieszyć właśnie nową, nową ustawą.
Wszelkie decyzje wtedy mają sens, jeżeli są przygotowane wspólnie przez decydentów, zainteresowanych, organizacje pozarządowe, kiedy one się jakoś w dyskusji ucierają, bo wtedy powstaje najlepsze rozwiązanie i dodatkowo rozwiązanie, które już jest z definicji aprobowane, bo wszyscy brali w tym udział. I właśnie ten przykład tej ustawy o zbiórkach publicznych pokazuje, że jest to możliwe.
Był to dla mnie modelowy proces konsultacji społecznych. Każdy, kto chciał zabrać głos, kto się interesował tą sprawą, mógł się włączyć, więc jest to wspólne działanie. Warto działać razem.